Ambasador Stanów Zjednoczonych Stephen Mull pierwszego lipca odwiedził Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Spotkanie ze studentami bydgoskiej uczelni działającymi w projektorze, wolontariacie studenckim, było pierwszą wizytą ambasadora w Bydgoszczy.
Z faktu, że ambasador Stephen Mull odwiedzał Kujawsko-Pomorskie, chciał spotkać się z aktywnymi osobami, które działają prospołecznie. I tutaj padła, padł wybór na projektor wolontariat studencki w Bydgoszczy. Na pytanie, dlaczego w murach uczelni Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, a to dlatego, że najwięcej wolontariuszy, bo około dziewięćdziesiąt osiem procent bydgoskiego oddziału projektora są właśnie to studenci Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Niecały tydzień temu odnowiliśmy, właściwie to jest odnowienie, a nie nowe podpisanie, porozumienia między Fundacją Rozwoju Wolontariatu, którym głównym programem jest właśnie projektor Wolontariat Studencki, pomiędzy Fundacją a Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego.
Spotkanie dotyczyło działalności wolontariackiej, ale pojawiła się również kwestia stosunków Polski i Stanów Zjednoczonych.
Chyba naj, najtrudniejsze wyzwanie dla mnie jako ambasadora amerykańskiego, że jeszcze mamy ten system w Stanach, że jak Polak chce podróżować do Stanów, potrzeba mu jest wiza. I to jest bardzo bolesna sprawa, bo jak mówiłem wcześniej, Polska jest tak dobrym sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych. Mówiłem, że no, tysiące Polaków już służyli z nami w Afganistanie, ale, ale jeżeli oni chcą spotkać się z, z starymi kumplami z wojny w Stanach, potrzeba im jest, jest wiza, więc to jest coś niesprawiedliwe. Sprawa jest taka, że właśnie polityka wizowa z naszej strony to nie jest polityczna kwestia. Często ludzie myślą, że to jest polityczna kwestia, ale naprawdę to jest raczej kwestia statystyki i przepisów w naszym prawie.
Debaty z osobami ze świata polityki są jedną z wielu form aktywizowania studentów U K W, a kolejne takie spotkania już w nowym roku akademickim dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym.